Przed nami kolejny program Nasz Sportowy Tydzień. Chociaż dziś poniedziałek świąteczny, to jednak nie może nas zabraknąć. Witam i zapraszam. Rozpoczynamy od piłki nożnej. W meczach Ligi Okręgowej nasze zespoły uzyskały wyniki. Polonia Iłowo wygrała w Orżynach dwa do jednego. Bramki dla Polonii, gol samobójczy oraz Rogowski. W następnym meczu Polonia zagra u siebie z Orłem Janowiec Kościelny. Wel Lidzbark przegrał na własnym boisku z Czarnymi Rudzienice jeden do pięciu. Gola dla Welu zdobył Strągowski. W następnym meczu Wel zagra w Morągu z Huraganem. Iskra Narzym zremisowała w roli gospodarza w Iłowie z Wiktorią Bartoszyce zero do zera. W następnym meczu Iskra grać będzie w Olecku z Czarnymi. W piłkarskiej klasie A działdowski M K S pokonał u siebie Jordana Kazanice pięć do jednego. Trzy gole zdobył Kacper Szostek i po jednym Krystian Szczepański i Hubert Madej. Delfin Rybno przegrał u siebie z L Z S-em Frednowy dwa do sześciu. Gole dla Delfina zdobyli Daniel Zawadzki i Patryk Rozentalski. Zgodnie z naszą zapowiedzią pierwsze podsumowanie rundy jesiennej. W klasie A na czele tabeli zakończyła zmagania drużyna Działdowa, zdobywając łącznie trzydzieści cztery punkty, na co złożyło się jedenaście zwycięstw i jeden remis. Nasza drużyna nie zaznała goryczy porażki i wyprzedza w tabeli Radomiaka Radomno o trzy punkty. Bilans bramkowy to pięćdziesiąt osiem zdobytych goli i jedenaście straconych. Najwięcej bramek dla naszego zespołu zdobył Kacper Szostek, dwadzieścia jeden. Delfin Rybno zakończył rundę jesienną na pozycji siódmej. Odniósł pięć zwycięstw, zanotował jeden remis i poniósł sześć porażek, co dało łącznie szesnaście punktów, a bilans bramkowy to dwadzieścia dziewięć do dwudziestu dziewięciu. Najwięcej goli dla Delfina zdobył Patryk Rozentalski, piętnaście. Po ostatnim meczu jesieni pożegnał się z zespołem trener Radosław Wasielewski. W klasie B M K S dwa Działdowo zakończył pierwszą rundę na trzecim miejscu, zdobywając dwadzieścia trzy punkty z bilansem bramkowym czterdzieści pięć do piętnastu. Na prowadzeniu w tabeli Iskra Smykówko, która ma na koncie dwadzieścia sześć punktów. Podsumowanie w lidze okręgowej za tydzień. A teraz o bieganiu. W sobotnim biegu na pięć kilometrów w Malinowie startowało czterdzieści osób, w tym jedenaście pań. Zwyciężył Marcin Kasprowicz, a wśród pań najlepsza była Agnieszka Kowalska-Bondalska. W biegu ustanowiono pięć rekordów życiowych i odnotowano jeden debiut. Był to Dariusz Król. Przechodzimy do tenisa stołowego. W meczu Superligi Tenisowej działdowski Dekorglass podejmował we własnej hali drużynę z Suchedniowa. To kolejny nieudany mecz naszej drużyny, która przegrała z rywalem z Suchedniowa jeden do trzech. Jedyny pojedynek wygrał Samuel Kulczycki. Dwa starcia przegrał Jakub Dyjas i jedną potyczkę Patryk Lewandowski. pierwszego grudnia Dekorglass zagra w Grudziądzu.
W meczu drugiej ligi nasza drużyna przegrała w Nowym Dworze Mazowieckim cztery do sześciu. Punkty dla działdowskiej drużyny zdobyli Michał Lipowski, Cyprian Marczak i Adam Piotrowski. W kolejnym meczu nasz zespół grał w Działdowie z drużyną Serwis Ząbki. Wygrali działdowianie osiem do dwóch. Punktowali Cyprian Marczak, Michał Lipowski, Kryspin Stolarczyk, Adam Piotrowski i Andrzej Korzeniewski. W meczu trzeciej ligi Dekorglass przegrał w Ostródzie siedem do jedenastu. Punktowali dla działdowian Fabian Szczepański, Michał Walasek i Jakub Pydynkowski. A teraz o baseballu. Polska reprezentacja do lat osiemnastu po raz pierwszy wzięła udział w Mistrzostwach Europy w baseballu pięć, które odbywały się we Francji. W meczu o dwunaste miejsce polska drużyna wygrała z Mołdawią. Naszą kadrę narodową reprezentowało sporo zawodników z Jankesa Działdowo. Trenerem kadry jest działdowianin Zdzisław Ziółkowski. Z okazji Święta Niepodległości rozegrano w Działdowie turniej siatkówki kobiet i mężczyzn. Wśród mężczyzn pierwsza trójka to S M S Działdowo, Kurier Ekspres Kozłowo i Panorama Kozłowo. Wśród kobiet najlepsza trójka to Wonder Woman, S K S Panorama, Wolej Ząbki. Odbywają się również aktualnie biegi niepodległościowe ulicami miasta. Start i meta obok naszego studia. O nich za tydzień w naszym programie. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w naszym kolejnym programie. Do widzenia Państwu.